Dwa tygodnie później odezwała się do mnie marka Nike, że chce współpracować pod kątem kampanii marketingowych. No i po trzech tygodniach robiłem czterdziestopięciolecie butów Nike Cortez. To są buty, które, w których Forrest Gump biegał. Czyli nasza pasja, ta wyjątkowa umiejętność i trzecia rzecz to, że klient jest gotowy za, ten, za tą naszą pasję i tą wyjątkową umiejętność zapłacić. Czasy są takie, że możemy biznes prowadzić przez swojego smartfona z dostępem do Wi-Fi na przykład.
Uczelnia ASBiRO to jedyna uczelnia w Polsce, w której wykładowcami są tylko i wyłącznie przedsiębiorcy. Mamy tutaj studia licencjackie, kurs podstawowy i studia podyplomowe M B A, więc znajdziesz coś na pewno dla siebie. Tymczasem wróć do oglądania tego filmu.
Z tego filmu dowiesz się, jak znaleźć pomysł na biznes i otworzyć swój biznes od zera. Opowie nam o tym Bartek na podstawie historii jego firmy. Bartek jest właścicielem firmy EMBRO i on współpracuje z największymi markami na świecie, jak Nike czy Adidas. Bartek, czym zajmuje się Twoja firma?
Customizujemy ubrania i buty podczas eventów, kampanii marketingowych albo podczas otwarcia jakichś salonów czy targów jakichś na przykład informatycznych i tak dalej.
Brzmi to ciekawie, ale jak w takim razie znalazłeś pomysł na biznes? Bo brzmi to ciekawie i pytanie, ciekawi mnie, jak wyglądała ta Twoja ścieżka znalezienia pomysłu na ten biznes.
Od czego zacząć? Czy od tej <laughs> mojej ścieżki, bo ona była <laughs> długa i wyboista, czy od tego, w jaki sposób teraz bym to zrobił po, po tym okresie?
Możesz opowiedzieć, jak Ty zacząłeś.
Okej. Okay. Jakieś blisko siedem lat temu, będąc geodetą, wpadłem na taki pomysł, moment przełomowy w moim życiu, że nie chcę po prostu tego robić, nie chcę marznąć na, na budowach, nie chcę mieć odmarzniętych palców od przesuwania jakichś elementów pomiarowych. Zatrudniłem się w takim sklepie piłkarskim, w którym sprzedawałem buty piłkarskie. Od zawsze kochałem sport, piłkę nożną. I stała taka zakurzona maszyna do haftu komputerowego. Byłem jedynym pracownikiem, który zapytał się, co to za maszyna, czy ona w ogóle działa. No, działa. No dobra, ktoś potrafi ją w ogóle obsłużyć? Nie. No i jak taki Spider-Man poszedłem do szafy, w której była instrukcja obsługi, trzysta stron po niemiecku. Zacząłem sobie tłumaczyć tą instrukcję, zacząłem krok po kroku uczyć się obsługi tej maszyny. I to był pierwszy krok. Po dwóch miesiącach nauczyłem się obsługi tej maszyny, nauczyłem się projektować te wzory i zacząłem robić buty dla piłkarzy też reprezentacji Polski, ale to było jeszcze na etacie. Moment przełomowy w moim życiu polegał na tym, że zapytałem fir- szefa mojej ówczesnej firmy, dlaczego my robimy buty tylko jednego producenta. No i okazało się, że to była maszyna leasingowana na wpół z tym jednym producentem butów. W związku z czym to był świecąca lampka, świecąca żarówka w mojej głowie, bo uznałem, że można robić ten, tą, tą samą rzecz, ale z przeróżnymi markami. No i tak powstał pomysł na, na firmę. Nie miałem pojęcia o pisaniu biznesplanu, nie wiedziałem, jakie są następne kroki. Zgłosiłem się do takiego konkursu, do gdyńskiego biznesplanu. To było czterysta siedemdziesiąt projektów biznesowych. No i zajęliśmy tam drugie miejsce. Tam się nauczyłem, czym jest model biznesowy, Canvas, jak to wszystko polepić, jak, jak jakieś budżetowanie firmy zrobić i tak dalej. No i to był ten krok drugi. Krok trzeci to było pozyskanie pierwszych środków i tutaj w nawiasie śmiech złożyłem wniosek o dotację z, z Urzędu Pracy, <laughs> takie podstawowe dwadzieścia tysięcy złotych. Ponieważ byłem geodetą z wykształcenia, no to panie z urzędu nie wiedziały, czym ja właściwie się chcę zajmować. Ale co, będzie pan szewcem? Będzie pan dziury ludziom lepił w butach? Przecież na, na, szef, każdy szewc ma teraz problemy finansowe. Jak pan chce w ogóle konkurować z nimi? No i po siedmiu miesiącach walki, odpychania mnie, że nie ma środków, nie ma środków, nie ma środków, koniec końców otrzymałem te pierwsze dwadzieścia tysięcy, wydałem je na jakieś podstawowe środki do, do pielęgnacji butów i tak dalej. No i te panie tak mi zakodowały tą rzecz związaną z naprawą obuwia, że przez pierwsze pół roku robiliśmy faktycznie renowację. Czyli jeżeli ktoś miał brudne, ale drogie buty, mógł do nas przyjść i jakoś sobie tam je odnowić. No i teraz znowu kolejny, kolejny moment przełomowy polegał na tym, że moi kumple, sąsiedzi z, z galerii handlowej, którzy mieli sklep zajmujący się koszykówką, organizowali Gortat Camp. No i tak się śmiesznie okazało, że przylatywał Marcin Gortat do Polski i Otto Porter, wówczas to był koszykarz Washington Wizards. I cała, cały szkopuł polegał na tym, że ci dwaj koszykarze przylatywali do Polski poprowadzić darmowe treningi z dziećmi za własne środki. A oni jako główny sponsor tej imprezy, taki partner techniczny, nie mieli dla nich żadnego prezentu, żeby w ogóle podziękować. No i tak trafili do mnie. Na cały ten pierwszy taki projekt kustomizacyjny mieliśmy dwa dni i dwie noce. Te wszystkie buty, które gdzieś tam odnawialiśmy, zostawiliśmy w kąt i zajęliśmy się tylko tym projektem.
Sytuacja wyglądała tak, że ten projekt dotarł do Warszawy. Dostałem wiadomością jakąś es em esową, czy już nie pamiętam, na jakimś messengerze zdjęcie, że Otto otwiera te skustomizowane buty i to było zdjęcie, które obiegło ogólnopolskie media. Dwa tygodnie później odezwała się do mnie marka Nike, że chce współpracować pod kątem kampanii marketingowych. No i po trzech tygodniach robiłem czterdziestopięciolecie butów Nike Cortez. To są buty, które, w których Forrest Gump biegał w filmie. To jest część ta historii moja. Po tych siedmiu latach w biznesie blisko powiedziałbym, że trzeba być otwartym na problemy ludzi, słuchać, jeżeli ktoś narzeka, to jest kapitalna, kapitalna lekcja dla nas, że za tym narzekaniem jest jakaś szansa, jest jakiś problem do rozwiązania, za który ludzie mogą być gotowi zapłacić. Teraz to znowu w nawiasie śmiech, ale mamy problem z węglem, prawda?
Tak.
Wszyscy narzekają, że go nie ma, a ile jest takich osób, które spróbowały coś z tym zrobić i jakoś innymi drogami go zorganizować, nie? No, gdyby ktoś z Was szukał pomysłu na milion w ciągu kwartału, to myślę, że, że sprowadzenie węgla <laughs> tirami do Polski to, to byłoby to na przykład.
Właśnie powiem Ci, że odpowiedziałeś na pytanie, które chciałem Tobie zadać, czyli właśnie jak znaleźć pomysł na biznes, czyli w sumie szukać problemów, z jakimi ludzie się zmagają i szukać po prostu, jak w takim razie te problemy można, jak pomóc im rozwiązać ten problem i to zmonetyzować, tak?
Tak. Tak, to jest jedna kwestia, a druga kwestia to jest taki trójkącik, czyli to, co kocham robić. Druga rzecz to, jakie mam jakieś umiejętności specjalne. W moim przypadku to było szycie tych wzorów na butach. I, trze- i trzecia rzecz to jest to, żeby ludzie byli gotowi nam za to zapłacić, nie? Czyli nasza pasja, ta wyjątkowa umiejętność i trzecia rzecz to, że klient jest gotowy za, ten, za tą naszą pasję i tą wyjątkową umiejętność zapłacić. To jest drugi sposób.
Czyli w takim razie radzisz osobie, która chce otworzyć swój biznes, żeby jakby jej pomysł jakby skontrować, czy tam sprawdzić według właśnie tego trójkątu, trójkątu, który powiedziałeś, bo wiadomo, gdzieś tam założenie biznesu to jest jakby duża odpowiedzialność, jest to zobowiązanie, jest to czas, który trzeba poświęcić.
Mhm.
Czyli każdemu, każdej osobie, która chce otworzyć swój biznes, doradziłby właśnie, żeby sprawdziła swój biznes zgodnie z tym trójkątem, o którym powiedziałeś.
E, to jest rada dla osób, które zastanawiają się, w którą stronę pójść. Nie? Pod kątem branży, pod kątem, pod kątem sposobu na, powiedzmy, spełnione życie.
A pod kątem tego, o czym powiedziałeś, czyli jak zweryfikować ten nasz pomysł na rynku, czy on zadziała, jak najszybciej stworzyłbym jakikolwiek prototyp. Nie wiem, jeżeli zajmujecie się, chcecie sprzątać mieszkania po, po remontach, jak najszybciej wstawiłbym bardzo prosty post na Facebooku do najbliższego grona znajomych i zobaczyłbym, w jaki, czy jest w ogóle zainteresowanie na, na tego typu usługi. Jeśli nie, okej, nic się nie stało, no bo nie zainwestowaliście w to mnóstwa, nie wiem, wiedzy, czasu i pieniędzy, po prostu nie wyszło, próbujemy dalej, tak? Najgorsza rzecz, którą dostrzegam wśród młodych osób, to jest takie przekonanie, że potrzebuje biura, potrzebuje pracowników, potrzebuje bardzo zaawansowanego sprzętu, żeby wystartować. Uważam, że jest to nieprawda, bo najważniejszą rzeczą na początku jest klient, czyli ktoś, kto jest gotowy nam zapłacić za nasz produkt czy usługę, którą wnosimy na rynek.
W takim razie odpowiedziałeś w sumie na kolejne moje pytania już sam z siebie, <laughs> więc ciekawi mnie, jakie ty błędy popełniłeś na swojej drodze z biznesem, gdy zaczynałeś?
No, napisałem wniosek o tą dotację. Czekałem siedem miesięcy zamiast zarobić te pieniądze. To na samym początku. Wynająłem lokal w centrum Sopotu, żeby, bo przecież firma musi mieć siedzibę i tak dalej. Czasy są takie, że możemy biznes prowadzić przez swojego smartfona z dostępem do Wi-Fi na przykład, nie? Podstawowym błędem moim było przekonanie, że firma nie może istnieć, jeżeli nie ma biura, pracowników, właśnie tego zaawansowanego sprzętu, nie? Teraz wiem, że jest totalnie inaczej, że, że bez najmniejszego problemu da się to zrobić, tylko to wymaga odrobiny więcej kreatywności i, i tyle. I przede wszystkim e, nigdy w życiu teraz nie powiedziałbym sobie, że nie da się otworzyć biznesu bez pieniędzy, bo pieniądze mają klienci, czyli to jest nasz, po pierwsze, najlepszy, najlepszy krytyk, po drugie, najlepsze, najlepsze przeprowadzone badanie, czy coś w ogóle ma sens i bezpośrednie takie konfrontowanie się z rynkiem daje zawsze najlepszą lekcję.
Okej, super. I w takim razie też ciekawi mnie, czy i gdybym ja chciał założyć swoją pierwszą firmę, już na część z tych rzeczy odpowiedziałeś, czy są specyficzne rzeczy, na które ja muszę zwrócić uwagę, czyli przykładowo, nie wiem, podatki, księgowość, czy orientujesz się, która z tych rzeczy, właśnie wspominałeś, że nie trzeba mieć tej całej struktury, czyli siedziby, pracowników, czy są jakieś rzeczy, które faktycznie każda osoba, jakby każdy przedsiębiorca potrzebuje wiedzieć, ale przykładowo często zapomina, na przykład, nie wiem, dograć księgowego, dograć przykładowo, nie wiem, jakieś umowy albo po prostu nawet, nie wiem, umowę z, z prawnikiem, żeby przykładowo potem nie mieć problemów prawnych.
Tak.
Wiesz co, o takich błędach to nie wiem, czy nam czasu w tym nagraniu <laughs> wystarczy, które można popełnić.
Okej.
No ale prosty przykład, który podałeś tam z, z tym prawnikiem. Bardzo często robimy pewne rzeczy na, na gębę, no bo umowa u prawnika tysiąc czy dwa tysiące złotych trochę dużo, nie? No po co? <laughs> Szkoda pieniędzy.
Szkoda pieniędzy.
A potem się okazuje, że ktoś na przykład nie zapłaci ci za jakąś fakturę albo
Mój kolega właśnie doświadczył tego, że <laughs> zmontował gościowi kurs i potem już przestał się do niego, gdzie byli znajomymi, zmontował jemu kurs, przestał się do niego odzywać.
nie, nie poszło. <laughs> Tak. No, także, także to są takie, i tutaj znowu w nawiasie śmiech, dziadowskie inwestycje, że żałujemy pieniądze na to, że, żeby się zabezpieczyć po prostu. To z takich podstawowych błędów. Kurczę, czy ja sobie teraz coś jeszcze, jeszcze przypomnę. Wiesz co, na pewno pogadałbym z, na początku, gdybym chciał założyć jeszcze swoją firmę i pod kątem tych takich procedur, co krok po kroku zrobić, pogadałbym z kimś, kto już tą firmę prowadzi. Nie wyważyłbym otwartych drzwi. O, to jest, to jest ważna kwestia, czyli na pewno nie wyszukiwałbym tych informacji w Google, nie poświęcałbym na to, wiesz, trzech, trzech miesięcy, żeby się zastanawiać, czy ja mam zapłacić dziewięć i pół procent podatku, czy ja jednak tam dziewiętnaście procent. Tylko wśród moich znajomych, to jest bardzo ważna kwestia, znalazłbym tego księgowego czy doradcy podatkowego i te sto złotych, pięćset złotych, tysiąc złotych wydane na konsultacje i tak są lepiej zainwestowanymi pieniędzmi niż poszukiwanie tych informacji na własną rękę w internecie, no bo tak będzie taniej, nie?
Prawda. To co właśnie też mówisz, nawiązując jeszcze do tego, rozmawiałem kiedyś ze znajomym i powiedział ciekawą rzecz, że on gdyby chciał założyć kawiarnię, nie prowadząc innych kawiarni, zatrudniłby się tam nawet na dwa trzy miesiące, żeby poznać know-how, zobaczyć, jakie są błędy i wtedy stwierdzić, czy ten biznes faktycznie chce prowadzić, czy nie, bo wtedy wchodzisz do środka.
Tak.
Właśnie nawiązując do tego, co ty wspominałeś.
Tak.
Więc dzięki Ci, Bartek, za twoje, za, za wywiad, za to, że podzieliłeś się historią, jak powstała twoja firma, jakie ty masz rady dla początkujących przedsiębiorców.
Dziękuję.
Dajcie znać, um, czy wy macie jakieś pytania, które, albo problemy, z którymi wy się zmagacie, chcąc otworzyć biznes. Możecie dać znać w komentarzu i zachęcam wam, jeśli podobał się materiał, zostawcie lajka i życzymy miłego dnia.